Polska znalazła się w unijnym top trzy, jeśli chodzi o tempo wzrostu gospodarczego po dwa tysiące czwartym roku, ale są też pewne obszary, które w najbliższych latach wymagać będą poprawy, przyspieszenia pewnych procesów i stanowią dla nas pewne długofalowe wyzwanie. Jednym z nich jest przede wszystkim transformacja energetyczna, obecny status tej transformacji w Polsce. Polska pomimo pewnych postępów znajduje się w tej chwili na ostatnim miejscu, jeśli chodzi o udział technologii zeroemisyjnych w wytwarzaniu energii elektrycznej. Konsekwencją tego jest ponadprzeciętna emisyjność polskiej gospodarki. W ujęciu, w relacji do wartości dodanej ta emisyjność jest obecnie około trzykrotnie wyższa niż średnio w Unii Europejskiej, a w szeroko rozumianym sektorze energetycznym jest to nawet pięciokrotność tego, co średnio w Unii Europejskiej. Powoli wkraczamy w erę, kiedy ta ponadprzeciętna emisyjność polskiej gospodarki będzie coraz bardziej penalizowana. To już widzimy po kosztach C O dwa, widzimy po kosztach energii elektrycznej, które są obecnie powyżej średniej unijnej. Polskie produkty pozostawiają za sobą większy ślad węglowy, ślad węglowy, który będzie coraz dokładniej monitorowany. Z tym będą wiązały się dodatkowe koszty dla polskich przedsiębiorstw, a w obszarze polityki klimatycznej są również inne kwestie, które wymagają poprawy, na przykład w zakresie gospodarki obiegu zamkniętego. Wciąż odstajemy od Unii, chociażby jeśli chodzi o recykling odpadów opakowaniowych z tworzyw sztucznych.